Jakie oszczędności zamierza wprowadzić miasto w placówkach szkolnych podległych samorządowi miejskiemu? O to zapytam między innymi Małgorzatę Krupską, naczelnika Wydziału Edukacji i Kultury w Urzędzie Miasta w Radomsku, która będzie gościem portalu radomsko dwadzieścia cztery kropka p l w programie W Temacie. Dzień dobry Państwu, witam na portalu radomsko dwadzieścia cztery kropka p l. Witam w programie W Temacie. Dzisiaj moim i Państwa gościem jest pani Małgorzata Krupska, naczelnik Wydziału Edukacji i Kultury w Urzędzie Miasta w Radomsku. Witam serdecznie, dzień dobry.
Witam również.
Pani naczelnik, ostatni raz chyba, gdy rozmawialiśmy, to był luty albo marzec. Tematem naszej rozmowy byli uczniowie, którzy razem z rodzinami uciekli z Ukrainy i tutaj rozpoczęli naukę w szkołach w Radomsku, w szkołach podstawowych, również średnich. Na to odnosi się do szkół podstawowych, którym organem prowadzącym jest miasto. Jak po tylu miesiącach ta sytuacja wygląda? Zaaklimatyzowali się, czy również jeszcze nadal muszą liczyć, muszą wspomagać się z asystentami, którzy pomagają w lekcjach w szkole, czy może niektórzy już wyjechali?
<clears throat> Tak, od lutego, od lutego, od marca właściwie, no bo to o lutym trudno mówić, trochę się zmieniło, bo mieliśmy tych dzieci w naszych szkołach, bo nie tworzyliśmy oddziałów przygotowawczych.
Mhm.
Te dzieci były zapisywane do normalnie istniejących już oddziałów. <clears throat> Mieliśmy ich w kwietniu chyba maksymalna liczba to była chyba dwieście dwadzieścia uczniów w naszych szkołach i około sześćdziesięciu do siedemdziesięciu w przedszkolach, bo to też dotyczy przedszkoli, dla których organem prowadzącym jest miasto Radomsko.
Mhm. Mhm. Mhm.
Obecnie mamy tych dzieci sto osiemdziesiąt w szkołach, a przedszkola zostały na tym samym poziomie.
Mhm.
Jest trochę mniej w szkołach, ale te dzieci, które zostały, z tego co wiem, no bo ja mam tylko informacje od dyrektorów i mogę to przekazać, te dzieci bardzo chętnie chodzą do naszej szkoły, do naszych szkół, bardzo ładnie nauczyły się języka polskiego.
Tak.
Może to czytanie ze zrozumieniem jeszcze, ale to nawet U niektórych polskich dzieci też <laughs> szwankuje.
Mhm.
No, natomiast, natomiast ulubionymi ich przedmiotami jest angielski i matematyka, bo tam tego polskiego jednak jest mniej.
Za mało.
Tak, ale tu są bardzo dobre te dzieci, tak chwalą ich bardzo nauczyciele. I dyrektorzy twierdzą, że właściwie ze wszystkimi z, tymi dzieci, z tych dzieci, które przyjechały i które od tego lutego są w naszych szkołach, można już rozmawiać w języku polskim. Oczywiście cały czas y, mamy zatrudnionych tłumaczy. To nie jest tak, że w każdej szkole codziennie ten tłumacz jest, ale są dyżury i wszystkie sprawy, z którymi, bo rodzice mają chyba większe problemy językowe niż te dzieci. I rodzice, jeżeli mają jakąś sprawę do załatwienia, czy w szkole, czy w mopsie, czy w jakiejś innej instytucji, oni też są przez tych naszych tłumaczy wspomagani. Oprócz tego dzieci no, początkowo miały dwie godziny języka polskiego, teraz już zresztą od końcówki zeszłego roku szkolnego tych godzin jest sześć. Także y, języka polskiego mają na pewno bardzo dużo, zresztą najwięcej chyba dają im y, kontakty codzienne z dziećmi.
Ty, tych czterdziestu uczniów, których jak szybko teraz policzyłem, których ubyło, to, to były rodziny, które z powrotem wróciły na Ukrainę?
Tak, to przeważnie były rodziny, które z powrotem wróciły, które te dzieci się po prostu już we wrześniu nam nie odliczyły w szkołach. Jest trochę nowych przyjazdów też, ale też jest trochę dzieci, które korzystają z nauki zdalnej, którą uruchomiły ukraińskie szkoły, bo one wtedy nie mają czasu iść do naszej szkoły, bo ten, ta nauka zdalna teraz odbywa się już przed południem. Także część, część tych dzieci zrezygnowała właśnie z powodu uruchomienia nauki zdalnej, no ale część też wyjechała.
Yy, czyli dobrze czują się w Polsce.
Ym, Można tak wywnioskować, to znaczy też dyrektorzy mówią, że ym, zdarzają się sporadyczne problemy wychowawcze, tak?
Można tak wywnioskować chyba.
Sporadyczne, ale to, to są dzieci, to przecież nie są e, maszyny, komputery, tylko to są dzieci, które mają swoje emocje.
Mhm. Które też w pewnym stopniu przeżyły jakąś traumę, prawda, wyjeżdżając.
Oczywiście, że tak. One też przeżyły traumę i no, są takie różne konflikty rówieśnicze, no ale one przecież zdarzają się zawsze i nie jest ich dużo. Dzieci te chodzą naprawdę do szkoły, nie opuszczają zajęć, starają się na tyle, na ile mogą z tym materiałem sobie radzić.
Jak, jak wyglądał koniec roku? Te dzieci otrzymały normalnie świadectwo y, ukończenia danej klasy i przejścia do następnej?
Tak, w naszych, w naszych szkołach tak to było.
Mhm.
Część z tych dzieci pod koniec czerwca zrezygnowała z naszych szkół i otrzymali świadectwa z ukraińskich szkół, tam gdzie no, było to możliwe, gdzie ta nauka zdalna istniała.
Mhm.
Natomiast także mają jedno świadectwo, tak.
A te, które otrzymały nasze świadectwa, one będą normalnie honorowane, jeżeli oni, one wrócą na Ukrainę.
Tak. No, mam nadzieję, że to jest już na poziomie rządów.
Mhm. Panie naczelnik, teraz zmienimy trochę temat, bo wiadomo, że widmo no, ciężkiej zimy, która się zbliża, widmo oszczędzania przez samorządy, wiadomo z jakiego powodu. Czy jest prawdą, że szkoły zostały zobowiązane w pewnym stopniu do oszczędzania na przykład na zakupie papieru, na drukarkach, na zakupie tonerów do drukarek, żeby no, po prostu oszczędzać? Czy to ktoś sobie tylko tako, taki temat wymyślił?
W naszych szkołach nic nie wiem o takich zakazach, na pewno ich nie było.
Mhm.
Natomiast na pewno z, zobligowaliśmy szkoły do oszczędzania energii elektrycznej, no i ciepła. I no ponieważ tak jak urzędy, tak szkoły muszą wykazać się tym dziesięcioprocentową oszczędnością, żeby korzystać z tej niższej ceny energii, która i tak jest w przyszłym roku dwa razy wyższa niż, niż w, w roku bieżącym.
Mhm. No właśnie.
Po prostu uczuliliśmy na oszczędzanie, tak, że no, dyrektorzy twierdzą, że już przyzwyczajają do tego, że w czasie lekcji korytarz, na korytarzach światło zgaszone, tak, żeby no takie typowe odruchy, tak jak powinno się oszczędzać.
Mhm. No dobrze, ale jaka ta minimalna temperatura może być? Bo to chyba jakieś przepisy to stanowią.
E, tak, oczywiście i tutaj absolutnie my nie mamy zamiaru e, tak e, działać, żeby te dzieci marzły w naszych szkołach.
Mhm.
Absolutnie nie. Tutaj jeżeli chodzi o temperatury takie, jakie są, tylko wycisza, wy, wygaszanie trochę tej e, kaloryferów na e, okres e, na przykład sobota, niedziela, czy ferie, e, czy na przykład dłuższe jakieś przerwy, to na pewno będą, będą tam niższe temperatury.
Sobota, niedziela, weekend?
Jeżeli chodzi o energię elektryczną, też może oświetlenie wokół szkoły, nie tak jak do tej pory, że, żeby wszystkie lampy, no też musi być odpowiednie oszczędzenie, oświetlenie, więc no na tym na pewno tutaj, dopóki e, będą pieniądze, <laughs> nie będziemy oszczędzać.
No bo w klasach musi też być odpowiednie oświetlenie, to też normują przepisy. Mhm.
I tutaj jeżeli chodzi o tonery, to na pewno, na pewno nie było e, absolutnie takich e, wytycznych.
A te pieniądze... Mhm. Yy, powiedziała Pani o temperaturze. To jaka minimalna temperatura może być w klasie?
E, W klasie myślę, że osiemnaście stopni, dziewiętnaście.
osiemnaście dziewiętnaście stopni.
Tak, natomiast no, myślę, że u nas będzie wyższa ta temperatura mhm.
Mhm.
i, i nikt nie będzie zimą marzł.
Jeżeli chodzi o ogrzewanie placówek, które podlegają, podlegają miastu, to jest wszystko ciepło miejskie?
Nie, nie, są też, są też, nie, nie, absolutnie, teraz już nie ma indywidualnych kotłowni.
Indywidualne kotłownie? Ogrzewanie? Mhm.
Są dwie szkoły, gdzie są pompy cieplne, to jest trójka na folwarkach i piątka Bartodzieje tutaj.
Mhm.
Jest szkoła, która jest ogrzewana na gaz, szkoła osiem.
E, Przedszkole trzy to też jest ogrzewanie gazowe, przedszkole cztery ogrzewanie gazowe. Pozost- na pelet jest szkoła dziesięć, to jest tam już od dawna, teraz jest po termomodernizacji świeżo, więc jest nowy piec, bardziej oszczędne, docieplone ściany, tak?
Mhm.
Także no, mamy różne rodzaje ogrzewania. Swoich kotłowni już nie, nie mamy.
Czy te pieniądze, które w chwili obecnej są, jeżeli chodzi o oświatę, wystarczą? Czy będą jakieś robione roszady, jeżeli chodzi o budżet?
Do końca tego roku budżetowego wystarczą.
Zakładacie już?
To, co mamy, to czym dysponujemy, tak, tak, to się, to się wszystko na razie spina.
Wszystko się spina. Mhm.
Nie ukrywam, że dostajemy na te dzieci ukraińskie, dostajemy dodatkowe pieniądze, tak jak subwencje dostajemy na nasze dzieci, to na dzieci ukraińskie dostajemy.
Mhm. Jaka to jest kwota?
To jest kwota w zależności od tego, mhm. bo wszystkie te dzieci są wpisane do systemu informacji oświatowej i w zależności od tego, co dla tych dzieci oferujemy, to wiadomo, że tam są różne wagi i dostajemy za to pieniądze. Dostajemy pieniądze na naukę języka polskiego, dostajemy na, pieniądze na przedszkolaki, te, które są z Ukrainy, dostajemy pieniądze.
Czyli tak, pieniądze idą na dzieci polskie z subwencji oświatowej, tak samo idą na dzieci ukraińskie.
Tak, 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 tak.
Mhm.
Także tutaj y, chcę powiedzieć, że tych pieniędzy, y, jeżeli chodzi o dzieci ukraińskie, to jest wystarczająca ilość, no i na pewno wspomagają nasz budżet, bo tak trzeba by było znaleźć te pieniądze gdzieś w budżecie.
Czy również będziecie myśleć o ograniczeniu na przykład zajęć popołudniowych, jeżeli chodzi o takie zajęcia, które odbywają się w szkole? No bo to też by generowało pewne oszczędności, prawda? Czy teraz...
Na tą chwilę nie mamy, nie mamy takich zamiarów absolutnie.
Mhm.
Są wynajmy też przecież w naszych szkołach, są wynajmowane i sale gimnastyczne i, i to dla stowarzyszeń naprawdę w bardzo niskich pieniądzach, więc być może, mówię być może, niewielka korekta tych opłat tutaj będzie, natomiast na razie nie mamy zamiaru takich ograniczeń robić.
No właśnie. Mhm. Teraz zadam może pytanie nie tylko jako naczelnikowi Wydziału Edukacji, ale również i Kultury, bo w przestrzeni publicznej trwa dyskusja, że miasto jest przygotowane oczywiście na zakup budynku po byłym, po kinie Kinema. Jest miasto przygotowane? Ja może nie zapytam tak, czy jest przygotowane, czy Pani zdaniem faktycznie ten budynek miasto powinno kupić?
Myślę, że, że powinno ten budynek miasto nabyć. Zresztą nikt, nikt do tej pory pewnie nie powiedział, że, że nie ma takiego zamiaru.
Mhm.
W zależności pewnie od tego, jaka to będzie kwota, ale miasto na pewno, na pewno przygotowuje się do, do kupienia tego budynku.
Mhm. Pierwsze to przygotowanie się do zakupu tego budynku, a druga kwestia to pomysł na zagospodarowanie jego, prawda? Chyba.
To może o tym porozmawiamy w następnym spotkaniu.
W kolejnym spotkaniu.
<laughs>
Dziękuję bardzo. Teraz natomiast nie wiem, czy zadać Pani to pytanie, czy zwolnić Pani z odpowiedzi na to pytanie, bo niestety, ale wraca z powrotem temat Lex Czarnek.
No właśnie, i co w tym temacie? Jest pa-, zastanawia to panią, bo wydawałoby się, że temat już przebrzmiał, że jest nieaktualny, że prezydent zawetował, a teraz podobno ma być to projekt sejmowy, czyli ma to wyjść od posłów. To trochę przeraża?
To znaczy, ja też miałam wrażenie, że, że nie wrócimy już do tego tematu. Nie czytałam jeszcze projektu, nie wiem, jak on będzie wyglądał, więc trudno tutaj się na ten temat wypowiadać.
Mhm.
Natomiast ja tylko mam taką nadzieję, że on nie...
Nie wieje z niego optymizmem, może powiem tak delikatnie.
Tak, tak, tak. No, że nie wróci w takiej postaci, jakiej był.
Mhm.
Jeżeli wróci, to, to mam nadzieję, że to będzie trochę inaczej.
Mhm. To będzie, jeżeli wróci w takim, w takim kształcie, w którym był, to jest to duży problem będzie dla dyrektorów?
No myślę, że na pewno nie będzie to dla nich komfortowa sytuacja.
Dyplomatyczna odpowiedź. Dziękuję bardzo pani za przybycie, za rozmowę.
Dziękuję również.
Pani Małgorzata Krupska, naczelnik Wydziału Edukacji i Kultury w Urzędzie Miasta w Radomsku. Dzisiaj przyjęła zaproszenie portalu Radomsko dwadzieścia cztery. Dziękuję bardzo. A Państwu dziękuję za uwagę. Zapraszam na kolejne programy w temacie poniedziałek, piątek, poniedziałek, środa i piątek, dziewiętnasta czterdzieści pięć. Do usłyszenia i do zobaczenia.